Um, druga część, więc gramy. Ciekawe, kto się zrespi. Czy znowu jakiś Miko, który mnie ostatnio pokonał. Dwa, trzy Miko? Co? To wykrakałem, naprawdę. Nie. No. Naprawdę. Nie. Co on myśli, że... Dobra, jeden Miko był pokonany przez kogoś, to fajnie. O, Edgar pokonał Edgara. Hmm. Jak on mnie... Co jest? O nie, dołóż siedmioma cubami, ja mam zero. Chociaż będę miał drugie miejsce. Nie zrobię tego. No. <laughs>
Eryk, Legia wygrywa z Chelsea.
Tak?
Karnego mieli.
To fajnie. Nieważne. Ym. Uuu, trzeba... No nie mogę nikogo znaleźć. Miko wal... No nie, już no. No nie, wiedziałem, że ten dołóż mnie dojedzie. Minus jeden trzeba odbić trochę. Po tym nagraniu zrobię jednego shortsa. Jutro gdzieś tak zrobię trzy. Albo cztery, nie wiem. Hmm. O nie, o nie, o nie. Ja nie chcę mieć z panem. Będzie... Cicho, nagrywam. Aż minus sześć. No nie. Dobra. Nie no, musimy bić szelkę. Dobra. Jeszcze...
Jeszcze dwanaście minut to do. O nie, będzie ciężko. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, jestem dobry na blisko. No nie, ta Belle się do mnie przyczepiła. Hihi. Na tu.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Hihi. Na tu już nie Mhm. <laughs> Ale to robię. Dobra. No zostaw mnie. No chce mi zabrać popita. Zmarnowała gadżet iks de. Tu ktoś jest, bo widziałem. Więc tutaj nie wchodzę. Lepiej powalczyć z tą Manly i chyba właśnie pokonała Bula, który tu stał. Więc fajnie. Ja lepiej tak sobie chodzę. <gasps> Ale miałem szczęście. Dobra, drugie miejsce mamy. Dobra, fajnie, drugie miejsce. Odbiliśmy? Tak, to fajnie. Eee, może jutro zrobimy live'a? Albo jeszcze zrobimy shortsy, albo nie. Przemyślam na nowy short. A, tu już. Oj, M Sigma. E, to jest R T. Tak, R T. Tam jest druga Shelly, a chciałem mu zabrać tego Percubesa tam.
Nie, lepiej tu... Albo nie. Lepiej kampić w krzaku. Dobra. Nie. Oj, nie, nie, nie. Pokonał tą drugą szelkę Shady jakiś, ale dobra. Widziałem, że są kule tam Rico. O, jest ten Shade. O nie, ale będą na plus raczej. Tak. Więc odbiliśmy. W ogóle. No nie. Ale dobra, to nieważne. Dobra, to może jeszcze zagram trzy rundy. Ale ciężko się to wbija, nie wiem dlaczego. Nie tak mi się łatwo wbijało, każda rundka była wygrana. Będą włączone komentarze, to... A właśnie. Mm, dodawajcie mnie do znajomych. To może razem pogramy na odcinku. Nie. Dobra, nie. Więc I D wam mogę jeszcze raz pokazać. Jak nie chcę, dodawajcie mnie. Ja mam włączone rzeczy, nie zapraszam. Możemy sobie razem pograć. Na przykład duo, jak będziemy się zbierać. To musimy oglądać. Nikogo nie ma? Dobra. Plus sześć czy plus siedem, bo już nie wiem. Plus sześć. A jeszcze zwycięska pasta to plus siedem. Dobra, ja zaraz... No, prawie już mamy to. O, jeszcze, nie wiem, wam dać I D jeszcze raz. Takie, mam takie profilowe.
Jak chce ktoś sobie zeskanować, to proszę. Jak nie wiecie, jak dodawać, to tu i I D i tu dodajecie mi o tym I D. Może żeby ten I D w sumie. No sigmaEryk, tak jak się nazywa kanał. Ajajajajajaj. Dobra. <laughs> Miały być trzy rundy, dobra. Yy, może wbijemy Silvera dwa. Może pogramy sobie duo. O, nie, nie, nie. Duo, duo. Pyk. Um, dobra. Zaczynamy gierkę. Tak mi się będzie może lepiej wbijało. No mam Bibi w teamie. Bibi na tą mapę, no taka. Co? Czemu? Naprawdę tak się czuję. Czemu? Edgar taki sam. <laughs> Dobra, nie. Ten bas tu, tu siedzi w krzaku. Naprawdę. Dobrze. Nie ugrasz tego. Baz. Dobra. Pyk. Zbieramy. Mamy to.
Ja zobaczymy ja i... O dobra, Silver dwa. No jeszcze jedna wygrana i będziemy mieli... O, monety. Ja mam na max. O, tarczy nie mam, to sobie tarczę kupię. Bo tarcza jest przy... Dobra, gram ostatnią rundkę. Hmm. Hmm. Które... O nie. Jeszcze trzeba przesłać. Dobra. Przesłam wam moje I D po tej rundzie i to już wszystko. Z mojej strony. I to może też nagramy. Dobra. Y, a więc tak, wchodzimy tu, bo my pokonujemy Edgary, więc... Ale fajne. On dużo widzi w ogóle, co jest grane? Tak dużo widzimy, że ja nie wiem. Nie, ja uciekam, ja uciekam, tutaj nikogo nie ma, nikogo nie ma, dobra. O nie. Szybko. Tum, tum. To szybko leci, szybko, bo... Dobra, ja na, ja na nich idę. Nie wiem, że teraz przegram. Bo ma jakieś piętnaście minut nagranie. Na hita mnie wziął. Dobra, jest. Nie, dwadzieścia sekund. Proszę. Dobra, da, daj już. Dobrze. Zdążyliśmy. To dobra, już wam nie dam I D. czterdziesta trzecia ranga.